Cześć! Wiecie, że kiedyś myślałam, że szpagat to poza moim zasięgiem? Ale dziś mogę powiedzieć śmiało, udało mi się. Tak samo może się stać z Wami, widzowie. Tak naprawdę to szpagat zmienił moje życie i teraz chcę się podzielić nim z Wami. Jeśli kiedykolwiek marzyliście, żeby zrobić szpagat, nie tylko, że wygląda ładnie, no bo wygląda i ja to całkowicie rozumiem, ale także, że daje niesamowitą satysfakcję, to mam dla Was coś wyjątkowego. Opracowałam mój kurs rozciągania do szpagatu razem z trenerką, dzięki czemu wzmocnisz swoje ciało. Poczujesz dumę i satysfakcję, a przede wszystkim zyskasz poczucie pewności siebie, bo kiedy szpagat jest możliwy, to wszystko inne jest możliwe. Mój kurs to nie tylko ćwiczenia, ale także motywacja i plan działania. Jeśli jesteś gotowy na małe kroczki, co doprowadzą do wielkich osiągnięć, to zapraszam Cię do mojego kursu. Nieważne, czy zaczynasz od zera, gwarantuję, że dasz radę. Zaufaj mi, zacznij ćwiczyć i potem niedługo zobaczysz, jak wiele jesteś w stanie osiągnąć. Kliknij w link w moim bio i wbijaj do mojego kursu. Bawcie się dobrze!